Przeżyj, a twoja drużyna wróci.
No co ty, nie, ja jeszcze mówię ci jedną, dwie i pierdalam.
Cele, żeby przyspieszyć ten proces. Jesteś dowódcą. Oznacz punkt zrzutu dla oddziału, żołnierzu.
Nie, spoko.
Wróg pojawił się w okolicy. Ostrożnie, tropi was wrogi oddział.
Jest na mnie, na mnie.
Cel zlikwidowany. Oznaczamy pozostałych. Drużyna
Chyba jest
Kurwa, muszę sobie
oberwała.
zbity, chyba go
jakiś karabin podnieść.
Przeżyj, żeby mogli wrócić.
trafiłem.
Twój towarzysz wraca do
Jestem.
Nad nami wrogi kontr B S P. Zabójstwo potwierdzone. Namierzyliśmy pozostałych.
Czysto mamy. Przy bibliotece jest jeden. I jeden przy rotundzie.
Dobra.
Wszedł na bibliotekę.
Rakieta leci na wyznaczoną pozycję.
Idziemy bibliotekę atakować, czy?
Czekaj, bo jebnąłem tam im na ten bunkier.
Dobra, dostał?
Wrogi strażnik aktywny.
Nie.
Brak efektu.
Nie trafiłem.
O, spierdolił gdzieś dalej.
Atak rakietowy nie trafił w wyznaczony cel.
To może bank?
Daj bank, no.
Gdzieś biegają.
Wchodzą, będą wchodzić.
Tak, czekaj. Czekaj, niech otworzą drzwi, bo tam... Brawo.
Jeden śpi. Kurwa, ja leżę.
Dobra.
Przygotuj się, wracasz do walki.
Podniosłem się, to nie dobił mnie.
Kurwa, Madzia mnie zajebał, co za chuj. Ja lecę.
Wracasz na front.
On dalej po banku tam biega, wiesz?
Postaraj się.
Dwóch jest. Jeden leży.
Lecę na graveyard.
Zbliża się gaz.
Nice, nice, nice.
Prowadzicie, nie ustępujcie i odnieście zwycięstwo.
Ty, to jest ten, co to są ci, to byli ci, co mnie na początku zabili.
Tak? No, wy, wyeliminowani, nie?
Ten jeden, no.
Czy nie?
Nice, no, no.
Kurwa, mamy... Brakuje nam...
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Niedużo już, ty.
Do zrzutu?
Chodź na graveyard, tam już... Tak, no tam już weźmiemy ze skrzynki jakieś otworzymy.
Mamy? Mamy.
Dawaj.
dziesięć, nie? Czy dziesięć i pół?
Tak. dziesięć, dziesięć. Na rotundzie są. Wzięli sobie...
Jebnę im tam oszczał, żeby tu nam kurwy.
Wzięli sobie zrzut na rotundę.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ty, może ja tam lecę dronem do góry? Na nich.
Dobra, no poznacz ich tam. A ja tu stoję na tobie.
Tutaj są.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Złapiesz ich, czy ciężko?
Jest, jest. U góry jest. Dostał po kewach. Na przedostatnim piętrze, no, na, na schodkach, ale tam są trzech chłopa tam jest.
Ale na rotundzie? No spróbujmy coś, kurwa.
Patrzy mi prawa. Dobra. Jesteś za mną?
Konkurs zleceń.
Dobra.
Mamy dane o nowym celu.
Idzie od tej strony. Jest.
Liczymy na sprawną likwidację. Nadciąga wroga stacja zaopatrzeniowa.
Nice.
Następny.
Macie tego skubańca. Wiedziałem, że dacie radę. To jeszcze nie koniec.
Na mnie.
Oto kolejny cel.
Jesteś u góry?
Pier- spierdoliłem mu, nie jestem na samym dole? Czekaj, ty jesteś tam, dobra, idę, biegnę do ciebie. Są tam u ciebie, nie?
Dobijam.
Zajebałeś go?
Tak. Ale tego innego.
Puszczam, puszczam bezpa, puszczam bezpa.
Innego, innego. Dobra. Masz tam coś?
Ty no kurwa, co? O, ducha mają, no bo patrz, pokazuje zlecenie na mnie, a nie widzę ich na bezpie.
No, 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 to na duchu.
Mają ducha.
Idę do góry. Kurwa, snajper bije. Gdzieś.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Wylądował ciebie?
Tak. Jest zbity na zero. Spierdolił na dół.
Ty, kubespa.
Leci. Jest. Na mnie jeden, jeden śpi.
Idę, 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 idę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Nadlatuje chmura gazu.
Nice.
Kurwa mać.
Ale, ale idziemy tu jak,
Pięknie.
Chwilowo czysto.
jak kurwa przecinaki.
Jeszcze je, i są pod nami, są pod nami.
Świetna robota.
Dobra.
Jest.
Macie sporo czasu. Oto kolejne zlecenie.
Uważaj, nie podjeżdżaj całkiem. O kurwa, idę.
Kurwa, do, no dobry chłop. Podbiega, dwóch jest.
Jesteś tylko ty, żołnierzu. Przetrwaj, aż twój oddział wróci. Kontrakt nie wypalił, wycofać się.
Nice. On ma snajpę i pistolet tylko.
Pozostało dwudziestu pięciu, oby tak dalej.
Podniósł się chuj zajebany.
Cel zlikwidowany. Doskonała robota. Macie czas na kolejne zlecenie. Załatwcie to.
Kurwa, zbugowało mi się ty. Broń. No i co, kurwa?
Zajebałeś tego czer czerwonego czarna?
Tak.
Czerwono-czarnego znaczy?
Tak się działa pod presją.
<laughs> No.
Wciąż macie trochę czasu.
Pięknie.
Co powiecie na kolejny cel? Specjalne rozkazy wycofane.
S- Mamy sklep, mamy strefę, mamy dwadzieścia siedem tysięcy.
Ty, jak ja kupuję, kupuję zrzut.
Dobra. Chłopie, my tu możemy kurwa rzucać tymi pieniędzmi w nich.
Weź tu, jak chcesz, to na, nakup bezpeków.
Czekaj, masz maskę.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny w stacjach zaopatrzeniowych zmienione. Wypatrujcie cennych kontraktów. Zarobicie więcej za tę samą robotę.
Ej, patrz, ile mamy tych.
Dobra.
Weź to wyzbieraj. <laughs>
Czekaj, puszczę już gdzieś jednego.
Weź wyzbieraj te i nakurwimy ich nalotami tam.
Dobra.
Wyzbierałeś to, tu jeszcze jeden leży.
No. Jeszcze jeden?
<laughs> Ja mam kurwa pięć.
Ja mam tylko sześć kewów, nie?
<laughs> Ja też. <laughs> Nie ma miejsca w plecaku. Jest.
<coughs>
Bye bye.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich. Przygotować się, okno odnowy zaraz się zamknie.
Kościółek.
Idę, idę, idę.
Biegną nam tu, ty. Będą nam wchodzić na sto procent.
Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra, pasuje spierdalać co już, Dawid. Może na bank.
W terenie zostało dziesięć oddziałów.
No to chodź. Czysto?
No, no na bank, dawaj.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Na, na tym są jeszcze, na bibliotece. Nie no, biegajmy lewo, prawo, tylko jak zaczynacie bić, to uciekaj, wiesz?
Mhm.
Nie, nie, nie ciśnij na maksa, bo to bez sensu, nie? Mamy tu dużą szansę, Dawid. Dalej są na bibliotece.
Na mnie, na mnie jest sklep jak coś, nie?
Ty, to może jebnij sklep tutaj.
Czekaj. Są na bibliotece. Patrz, masz oznaczonego go, chodź, masz go pod snajpę. On tam leży. Oznaczy, tam gdzie oznaczony.
Ja pierdolę, jak nie siada.
Odnowa wyłączona. To końcówka.
Perfekcyjnie stali mi w miejscu, kurwa.
Zajebałeś obydwu?
Nie, nie zajebałem, obiłem. Ej, do, to stójmy tu, ty.
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione. Łapcie za sprzęt.
Dobra, dobra.
Niektóre kontrakty mają większe nagrody. Pospieszcie się, a zwiniecie majątek.
A może tu? Prze przejdźmy już, ty.
Na graveyardzie, na, na sklepie, czekaj, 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 jebnę im tu na lot. Dobra, przechodzimy, dawaj.
Ty, tu nie ma wejścia, kurwa.
Kurwa, spadłem, ja pierdolę. No i chuj, zjebałem już, ja pierdolę. Ty chyba, że tu do mnie na dół zejdziesz.
Czekaj, czekaj.
Tracicie teren, ruchy!
Wezwano wrogi nalot na waszą lokację.
Precyzja, uwaga.
Precyzja, uważaj, no.
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Dawid, no powiem ci tak, mamy... To będzie ostatni krąg, nie? Więc jak to utrzymamy, to...
Nasz nalot precyzyjny w drodze. Nad nami wrogi kontr B S P.
Patrzę, bi- biblioteka jest na pewno.
Dobra. I spoko, nie wychylaj, zamknij drzwi. I zaraz nalotami ich dojebiemy. Zrobi się mała strefa i będziemy napierdalać, nie ma naloty. Ja mam jeszcze dwa.
Dobra. Ja mam jeszcze dwa też, no.
Na bibliotece się strzelają mocno.
Elegancko.
Będą chyba tu stąd dołu wychodzić może?
Nie, jeszcze nie, ale patrz, pięć kili. Kolo siedem.
Dobra, naloty, dobra, dajemy naloty.
Cio, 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 cio. Cio, cio. Dobra, git.
I później rotujemy na bank.
Jeden leży, jeden leży, nice, kolo.
Jesteście w pierwszej dziesiątce, walczcie dalej.
Nice.
Nie przestawajcie eliminować oddziałów. Oby tak dalej. Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra, niech ten nalot precyzja się skończy.
Pięć oddziałów wciąż
Mhm.
Ja tutaj daję jeszcze jeden.
Dzięki za to.
Masz maskę, nie?
Mam.
Dobra.
Wezwano wrogi nalot na waszą lokację.
Nie wychylaj teraz, bo nalot leci jeszcze jeden. Leży.
Nice.
Drugi leży.
Nice. Ja też dam tutaj. Już dam na, na bank.
Sojuszniczy nalot w sektorze.
Jest, poleciał na bank.
Moździerzowy w sektorze.
Oś, dali na moździerzówkę, uważaj.
Dobra. Przejdziemy tu dołem?
Tak, przejdziemy, tylko czekaj. Niech się skończy ten nalot. Zostało czterech chłopa, wiesz?
Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze jeden, ja mam jeszcze jeden, nie?
To dawaj jeszcze, wal, wal od razu, wal od razu, wal od razu, wal od razu.
Oni będą na bank. A na siebie?
No, aha, bo my musimy wyjść.
Dobra, dobra, poszło.
Już tylko pełne skupienie.
Biją się.
W strefie wojny zostały trzy oddziały. Zachować czujność. Ostatnia szansa, żołnierzu. Zabij lub gin!
Kolo. Na mnie, na mnie, kurwa!
Skończona. Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Cio, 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 cio.
Jeden chłop.
Cio.
Nice, nice, nice!
Tak jest!
Zasłużyliście na nie.
Opa! Tak jest! Pojechali! To mi się podoba. Takie gierki, kurwa, mnie cieszą.
Ale kolo mi w gazie, kolo.
Cieszą moje oko, kurwa.
Mi się lepiej oddycha w gazie niż bez gazu.
No ja zauważyłem właśnie.
Kurwa, Dawid!
<laughs> Kurwa.
Ale śpimy dziś! Ale dziś i nowy odcinek, kurwa, Alcogaming!